Cześć, z tej strony keepthebeat i przed wami skrót czwartego spotkania serii playoff Washington Wizards versus Atlanta Hawks. Po poprzednim spotkaniu na konferencji prasowej Markieff Morris nazwał Paula Millsapa Peksą i sprawy w tej serii nabrały bardziej personalny wydźwięk. Waszyngton prowadzili w tej serii dwa do zera, ale w poprzednim meczu dostali lanie i to bardzo, więc jeśli ten mecz przegrają, będziemy mieć remis. Jesteśmy na początku meczu, a już jest drobne spięcie. Millsap oraz Markieff Morris, który łapie już drugi faul na początku, musi zejść z boiska. Ale Waszyngton najwidoczniej się tym aż tak bardzo nie przejmuje. John Wall przechwyca piłkę, kontratak, najszybszy zawodnik w lidze, jaki wsad, żartowałem, to nie był wsad, to był layup, ale i tak, bardzo efektowna kontra, bardzo szybka kontra, John Wall się napina, zdobył w tym meczu dwadzieścia dwa punkty, dziesięć asyst. Po drugiej stronie Jose Calderon rozgrywa, podaje do Dwighta Howarda, który w końcu się obudził w tej serii. Dwight Howard zdobył szesnaście punktów oraz dziesięć zbiórek. Jeśli dobrze pamiętacie, to w pierwszych trzech spotkaniach był niemalże niewidoczny. Jose Calderon otrzymał więcej minut w tym meczu, bo Dennis Schroeder miał drobne problemy z faulami i Kent Bazemore rzuca alley-oopy do Dwighta Howarda jeden po drugim. Dwight Howard wygląda tak, jakby to znowu był dwa tysiące jedenasty rok. Atlanta zagrała bardzo zespołową koszykówkę. Każdy tam zdobył dużo punktów. Dennis Schroeder osiemnaście punktów. Millsap zdobył dziewiętnaście punktów, dołożył dziewięć zbiórek, siedem asyst. Tim Hardaway junior piętnaście punktów, w tym trzy trójki. Taurean Prince jedenaście punktów, nawet z ławki Kent Bazemore popisał się szesnastoma oczkami. Jesteśmy w czwartej kwarcie, wynik jest niemalże wyrównany, Bazemore gubi piłkę, ale, ale ją otrzymuje z powrotem. Trójka, mamy rzut za trzy punkty. Washington Wizards tracą piłkę tym razem. Jose Calderon gra kontratak, Tim Hardaway junior nie trafia spod kosza, ale Calderon nie cofa się do obrony, tylko zbiera piłkę w ataku, dobija to, tak jest! Ten trzydziestopięcioletni weteran wie, na czym polega walka. John Wall oddaje piłkę do Bojana Bogdanowicza, który trafia za trzy punkty. Marcin Gortat był dzisiaj gościem od brudnej roboty, zaliczył monstrualne osiemnaście zbiórek. Szkoda tylko, że nie był zbytnio wykorzystywany w ataku, ponieważ może się popisać tylko dwoma punktami. Bradley Beal był najlepszym zawodnikiem Waszyngtonu w tym spotkaniu, trafił pięć trójek, łącznie zdobył trzydzieści dwa punkty. Dennis Schroeder pudłuje za trzy punkty, ale piłkę zbiera Paul Millsap, jak to wywalczył, jeszcze oddał szalony rzut. Faul, dwa plus jeden, Atlanta nie oddaje prowadzenia. I tym razem trafia ten rzut za trzy ze środka. Są trzy minuty do końca, Waszyngton przegrywa ośmioma i John Wall rzut za trzy punkty znajduje drogę do kosza. Pięć punktów przewagi, Waszyngton wciąż jest w grze. Dennis Schroeder po raz kolejny próbuje grać taką mini zasłonę, trójka ze środka, piłka tańczy na obręczy, wpada! Jaki to jest cheese! Jose Calderon, hiszpański taniec zwycięstwa. Atlanta wygrywa sto jedenaście do stu jeden.
I mamy remis dwa do dwóch. Jeśli chcecie na bieżąco oglądać skróty N B A po polsku, zapraszam do zalajkowania tego materiału oraz do subskrypcji mojego kanału. W opisie pod klipem znajdziecie też link do playlisty, w której znajdują się wszystkie skróty N B A, które do tej pory przygotowałem. Z tej strony keepthebeat. Cześć!